Dziś petarda na duże ryby. Teraz mamy sezon w pełni, cieplutko, ryby bardzo dobrze żerują i taki miks owocowy od Beta-Mixa, Beta Multipellet, miks owocowy od trzech do siedemnastu milimetrów. Tutaj mamy truskaweczkę, pomarańcza, ananasa, keksa biszkopta, który bardzo dobrze wabi, Napoleonka, także tutaj ciasteczko to jest Napoleonek. Rewelacyjny miks peletów, który będzie idealny na nocne zasiadki, ale też i na krótsze wypady, dlatego że bardzo szybko nęci. Szybko rozpuszcza się, robi chmurę, taką zadymkę. Później w postaci, jeżeli dłużej jest w wodzie, jest w postaci takiej zanęty, która też bardzo dobrze wabi ryby. Dodatkowo utrzymuje dzięki swojej frakcji większej te większe okazy w łowisku. Bardzo dobry na amury, karpie, duże leszcze, duże liny, karasie, na duże ryby bardzo, bardzo dobry. Możecie go zastosować do nęcenia z pombem, do strzelania na bombkę na przykład, jeżeli łowicie metodą, do nęcenia z procy. Także bardzo dużo zastosowań, utrzymuje fajnie ryby, na wody stojące, na wody płynące. Bardzo, bardzo dobry pelet, potwierdzone to faktami. Chłopaki z Beta-Mixa mają Mistrzostwo Świata w szybkościowym łowieniu karpi, także ich towar jest naprawdę dobry. Tutaj mamy dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt mililitrów, czyli dwa kilogramy peletu za czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Bardzo dobrej jakości pelet, tak jak powiedziałem, sprawdzony, więc naprawdę jakość jest najwyższa pół. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do sklepu wędkarskiego Bolw, a na pewno połowicie bardzo fajne ryby. Szukajcie B M czterysta osiemnaście, taki kod jak tutaj, B M czterysta osiemnaście na w w w kropka bolw kropka p l, naszego sklepu internetowego. Obserwujcie nas, bądźcie z nami i zapraszam do sklepu wędkarskiego. Popatrzcie na promocje, nowości, cały czas coś nowego się pokazuje.